Dobry wieczór Państwu, Mateusz Menkina, witam Państwa ponownie. To jest wieczór W T K, a Rusałka to dziś miejsce wypoczynku wielu poznaniaków i nie tylko, ale też ogromny nośnik historii. Można ją poznawać między innymi, i między innymi podczas trwającej od soboty imprezy Rusałka – jezioro, które łączy. Jednym z wydarzeń jest marszobieg pamięci wokół Rusałki i o nim i o innych ciekawych wydarzeniach związanych z drugą edycją imprezy organizowanej przez Barak Kultury porozmawiam z naszym gościem, Grzegorzem Kmitą Patyczakiem. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
To na początek zacznijmy o właśnie od tego marszobiegu. Jak mówi sama nazwa, oczywiście marszobieg pamięci, chodzi o popularyzację wiedzy na temat Rusałki.
Tak, nie wszyscy pamiętamy, że powstanie nie tylko Rusałki, ale również jeziora Malta, dwóch ulubionych miejsc rekreacji poznaniaków, największych jezior na terenie Poznania, wiązało się z dość ponurą, ponurymi historiami, z ponurymi czasami drugiej wojny światowej. Na terenie Poznania mieściło się niemal trzydzieści obozów pracy przymusowej, których więźniowie, przewinęło się przez te obozy około dziesięć tysięcy osób. Byli zmuszani do pracy w nieludzkich warunkach, również przy kopaniu, przy budowie jeziora Malta i jeziora Rusałka. Nie chodzi tutaj o to, żeby te miejsca kojarzyły nam się smutno i ponuro, tylko po prostu o to, żebyśmy korzystając z tych miejsc pamiętali o tej historii, choćby po to, żeby takie czasy nigdy się więcej nie powtórzyły.
Marszobieg to będzie taka impreza sportowa z nutką rywalizacji. Jak to będzie wyglądać? Jaka jest, jak długa jest trasa chociażby i też kiedy mamy się stawić na starcie?
Biegów z nutką rywalizacji w Poznaniu jest tyle, że właściwie jeżeli ktoś chce rywalizować, to do wyboru, do koloru niemal co weekend ma jedną imprezę, czy nawet więcej. Choćby dzień wcześniej odbywa się legendarny już można powiedzieć kultowy bieg Forest Run w Wielkopolskim Parku Narodowym, po tygodniu również w U P N-ie Król Parku. Także biegów z rywalizacją jest aż nadto, a każdy biegacz, który poważnie podchodzi do treningu, wie, że nawet jeżeli się trenuje ostre biegi, biegnie na czas i rywalizuje, to również konieczne do treningu są długie, spokojne wybiegania, więc jako że dzień wcześniej ostre zawody, tydzień potem ostre zawody, także tych, którzy będą zmęczeni albo którzy nie będą chcieli się nadwyrężyć, zapraszamy do wykonania luźnego marszobiegu bez rywalizacji. Nie będziemy mierzyć czasu, nie będzie podium. Zapraszamy wszystkich. Dlatego nazwaliśmy tę imprezę marszobiegiem, że chętnie zobaczymy tam również amatorów Nordic Walking z kijkami, a nawet jeżeli chce ktoś przyjść i zwyczajnie się przespacerować, również jest mile widziany. Marszobieg, czyli od spaceru po ostrą treningową wyrypę, każdy znajdzie coś dla siebie.
Start kiedy?
Start punktualnie o godzinie jedenastej. Rozpoczniemy krótkim wprowadzeniem historycznym. Pojawi się tam Rafał Rosół, Pracownik poznański, pracownik naukowy Poznańskiego Uniwersytetu, językoznawca i filolog, a z zamiłowania historyk, który doskonale właśnie zna tło historyczne tych wydarzeń. I po tym krótkim wprowadzeniu około godziny jedenastej piętnaście wyruszymy na trasę. Od jednego do trzech okrążeń jeziora. Jedno okrążenie to jest około trzy i pół kilometra, więc w ciągu godziny, bo na tyle planujemy czas imprezy, da się to ze spokojem pokonać nawet spacerem. A kto chce dać ostro z buta, ten nawet wykona trzy albo cztery rundy.
Oczywiście marszobieg to tylko część większej imprezy. Co jeszcze się będzie działo nad Rusałką?
Nie, nad Rusałką wtedy będzie już, to będzie zamknięcie festiwalu Rusałka Jezioro, które łączy.
Czyli wcześniej jeszcze impreza.
Tak, a festiwal, jak wspominałeś, trwa od soboty, były tam filmy, były spotkania, były wernisaże wystawy. W planach jutro, siedemnastego września, spacer do piekarni, na który serdecznie zapraszam. Krzyżowniki, miasto, miejscowość, gdzie w tej chwili dzielnica Poznania, gdzie mieścił się właśnie jeden z tych obozów. Spacer do piekarni, piekarnia do dzisiaj działająca, która podczas drugiej wojny światowej w ramach siatki konspiracyjnej zaopatrywała w chleb właśnie więźniów tych obozów koncentracyjnych. Jutro startujemy o jedenastej w zespole szkolno-przedszkolnym w Krzyżownikach, a osiemnastego września mocny akord na zakończenie festiwalu Jezioro, Rusałka Jezioro, które łączy, czyli właśnie nasz marszobieg.
Czyli jeszcze można się załapać na ten festiwal. Druga edycja tej imprezy cieszy się sporym zainteresowaniem mieszkańców.
Druga edycja. Tak, zainteresowanie rośnie i bardzo nam to cieszy, dlatego też ta formuła imprezy jest taka, że nie poprzestajemy na wykładach, spotkaniach zamkniętych w salach, tylko staramy się wychodzić na miasto, wychodzić do ludzi. Rok temu na przykład zorganizowaliśmy przejazd rowerowy śladami tych miejsc, tych obozów pracy rozpoczęliśmy nad Maltą, zatrzymaliśmy się później przy stadionie Szyca, gdzie na samym stadionie mieścił się jeden z większych ośrodków, gdzie zostali zgromadzeni ci pracownicy przymusowi. Do dzisiaj znajduje się tam również pomnik, po czym zakończyliśmy nad Rusałką i tam się odbył koncert na wodzie. Powtórka koncertu na wodzie również miała miejsce, ale to już za nami.
Chciałem jeszcze zapytać tak pod koniec naszej rozmowy, jak to jest z tą wiedzą historyczną poznaniaków, Wielkopolan ogólnie o tym najbliższym sąsiedztwie? Wiedzą dużo, czy jednak podczas takich wydarzeń mogą odkryć jakieś nowe fakty?
Ja sam, zapraszając znajomych ze środowisk biegowych na ten marszobieg wokół Rusałki, przyłapałem się, że wiem na ten temat w sumie stosunkowo niewiele. Wiem, że są tam dwa miejsca pamięci, gdzie były egzekucje prowadzone przez hitlerowców. Natomiast co się okazuje, że krąży wiele takich legend miejskich, że na przykład na dnie jeziora był cmentarz przed zalaniem. Także po prostu pływając w jeziorze pływamy po byłym cmentarzysku. Otóż nie, jest to nieprawda. Być może ta legenda miejska wzięła się stąd, że rzeczywiście kilka lat temu, gdy wody jeziora mocno opadły, okazało się, że brzegi jeziora umocnione są macewami. Natomiast sam, na samym terenie jeziora nie, nie ma żadnego cmentarza, natomiast no, niektórzy, niektórzy dla odmiany Wydawało im się, że również to, że jeziora te i Malta i Rusałka były wykopywane przez więźniów obozów pracy, to jest miejska legenda, to dla odmiany jest prawda historyczna. Tak, niestety było. Większość z tych więźniów zostało w, ro w roku czterdziestym trzecim. Ci, którzy przetrwali, wywieziono później do Oświęcimia. Bardzo nieliczni przeżyli drugą wojnę światową i udało się nawet z niektórymi nawiązać kontakt, dzięki czemu też może odbywać się ta impreza, bo jest to nieocenione źródło informacji, fotografii, rysunków z tamtego okresu.
Lekcja historii czeka nas już w ten najbliższy weekend. Lekcja historii, która połączona jest z aktywnością fizyczną, o czym rozmawiałem dzisiaj z gościem wieczorem W T K, Grzegorzem Kmitą Patyczakiem.
Tak.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Pragnę, pragnę, pragnę jeszcze dodać, że warto o tym pamiętać także dlatego, że wydawało się, że obozy koncentracyjne to daleka przeszłość. Tymczasem lata dziewięćdziesiąte, wojna na Bałkanach i znowu ludobójstwo, znowu obozy. A teraz za naszą granicą to samo, tak? Obozów koncentracyjnych może nie ma i oby nie było, natomiast znów mamy y, wojnę z elementami czystki etnicznej, z elementami ludobójstwa z pewnością. Nie powinno się to powtarzać, dlatego trzeba o tym pamiętać i trzeba podkreślać, że y, cały czas takie historie mogą się wydarzyć. Przeciwdziałajmy temu.
Dlatego też takie wydarzenia, żeby pamiętać właśnie o tych y, ciemnych kartach naszej historii, ale jakże, jakże ważnych tych kartach.
Otóż to.
Tyle Grzegorz Kmita Patyczak. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję i zapraszam.
Państwu dziękuję za uwagę oczywiście. Również zapraszamy, przyłączamy się do tego zaproszenia. Proszę zostać z nami, bo wieczór W T K cały czas trwa, a przed nami jeszcze więcej informacji nie tylko z Poznania, ale i z regionu. Do zobaczenia.